Kochani, wielkimi krokami zbliża się nasze pierwsze spotkanie w tym roku. Już za miesiąc, a właściwie nawet niecały, bo 22 i 23 marca. I tym razem myślę, że bardzo zadowoleni będą mieszkańcy Lublina, Zamościa i okolic, dlatego że to właśnie tam, w waszej okolicy, to spotkanie się odbędzie. To miejsce, w którym się spotkamy, nazywa się Dwór Bogucin, hotel i restauracja. I w opisie tego filmu i w pierwszym komentarzu pod filmem oznaczymy je dla Was, żebyście mogli wszyscy łatwo tam trafić. Jest to bardzo blisko Lublina, więc wszyscy, którzy tam mieszkają, na pewno znają to miejsce, a przyjezdni będą mogli łatwo je odnaleźć. No i zaplanowałam to tak, że nazwa, taka myśl przewodnia tego spotkania to świadectwa uzdrowionych. No więc jak się domyślacie, przyjadą ludzie, którzy będą opowiadać Wam historię swoich uzdrowień za pomocą metod naturalnych. I od razu Wam mówię, że nie są to ludzie, którzy nie chodzili do lekarzy. To są ludzie, którzy przeszli całą drogę od jednego specjalisty do drugiego, podjęli się wszystkich procedur, które ci lekarze im przepisali. No ale na koniec usłyszeli tylko takie słowa. Niestety, medycyna już jest tu w pani czy pana przypadku bezradna, choroba jest nieuleczalna, genetycznie uwarunkowana. My po prostu nie mamy już nic do zaoferowania. A niektórzy wręcz usłyszeli, proszę radzić sobie samodzielnie, dlatego że my nie jesteśmy w stanie pani czy panu pomóc. I ci ludzie sami zgłosili się do mnie i powiedzieli, że ponieważ uzdrowili się, są w tej chwili całkowicie zdrowymi ludźmi, to oni chcą się odwdzięczyć światu i przekazać właśnie innym, że jednak mimo takiej diagnozy to wszystko jest możliwe, uzdrowienie jest możliwe. I ludzie ci po prostu sami się wzięli za siebie, zaczęli poszukiwać wiedzy, znaleźli ją, skorzystali z metod, które oferuje natura, tak zwane sposoby babcine, starodawne, ludowe. I oni przyjadą, właśnie przyjadą, nawet pokonają wiele kilometrów, żeby przybyć do Was i żeby Wam te swoje historie opowiedzieć. Także świadectwa uzdrowionych to jest taki motyw przewodni całego spotkania. No i dzisiaj przedstawię Wam plan, jak to wszystko się będzie odbywało. No więc 22 marca, czyli w sobotę, zaczynamy o godzinie 10:15. I od 10:15 do 14:00 będą właśnie te historie ludzi, którzy sami się uzdrowili. Oni będą króciutko opowiadać o sobie, to będą takie 10-12 minutowe wystąpienia, a później będzie taki mój krótki komentarz do metody, którą oni użyli. No bo tych metod jest wiele i być może coś trzeba będzie wyjaśnić, a może oni sami opowiedzą już tak dokładnie, że nie będzie trzeba niczego komentować.
Więc przez tych kilka godzin będą opowieści tych ludzi. Niektórzy mieszkają bardzo daleko, niektórzy za granicą, nie mogli przyjechać, nie będą mogli przyjechać i oni wysłali mi listy. Więc parę tych listów takich najciekawszych odczytam. Postaram się, żeby były to relacje różniące się od siebie, czyli każdy opowie o czymś innym, nie będą się powtarzały, dlatego że myślę, że na sali będzie wielu ludzi, którzy skorzystają z tego. Właśnie taki też jest nasz zamysł, żeby skorzystać z tych metod, które przedstawili ci ludzie. Wiemy, że każdy jest inny, ale warto wiedzieć. Warto wiedzieć, zastanowić się nad tym, rozważyć, czy to będzie dobre też i dla nas. Później od godziny 14 do 15:30 będzie przerwa obiadowa, a Dwór Bogucin słynie z pysznych obiadków, także będziecie Państwo mogli skorzystać. I od godziny 16 do 17:30 już ja będę odpowiadać na pytania słuchaczy, pytania ludzi, którzy będą zgromadzeni na tej sali wykładowej. No i później do wieczora będą już spotkania z zielarzami na dwóch salach, będą rozmowy właśnie z tymi przybyłymi do nas prelegentami, którzy opowiedzieli swoją historię. Myślę, że do wieczora miło spędzimy czas. I teraz plan na niedzielę jest bardzo podobny, tylko zaczynamy o godzinie 11 i od 11 do 14 będą świadectwa uzdrowionych i w tym dniu będą też mogli opowiedzieć o sobie niektórzy z Państwa, którzy przybędziecie, a będziecie mieli jakąś bardzo ciekawą historię do opowiedzenia, to zgłoście się do mnie. No musimy tak zaplanować, żeby wszyscy zdążyli to opowiedzieć, czyli takie króciuteńkie, naprawdę króciutkie, najwyżej 10-minutowe wystąpienia. No ale wiadomo, że ludzi jest tak dużo, że nie każdy zdąży swoją historię opowiedzieć, ale przynajmniej się postaramy. Następnie, podobnie jak w sobotę, od 14 do 15:30 będzie przerwa obiadowa i od 16 do 17:30 znowu będę odpowiadać na pytania dotyczące Waszych spraw życiowych, zdrowotnych, oczywiście według swojej najlepszej wiedzy. I do wieczora będzie integracja uczestników, rozmowy właśnie z przybyłymi prelegentami. Pamiętacie Państwo, jak to było kiedyś w Sosnówce, gdy Ola opowiedziała historię swojego uzdrowienia, to <laughs> ludzie przez 2 godziny nie opuścili Oli i jej męża, tak bardzo chcieli właśnie tych informacji. Tak długo Ola i mąż Oli musieli sobie opowiadać, dlatego że tych pytań był po prostu ogrom. I właśnie nasi wspaniali prelegenci zostaną, kto będzie mógł, to zostanie dłużej i będziecie mogli właśnie jeszcze z nimi rozmawiać tam już poza salą wykładową, na tych dwóch salach.
Oczywiście spotkacie też swoich ulubionych zielarzy, którzy w tym dniu będą Wam pokazywali, co zdołali zrobić w zeszłym sezonie zielarskim, no i w tym, który się już rozpoczął. Ja też już nazbierałam wiele roślin leczniczych, już przecież są kotki leszczynowe uzbierane, dlatego że już teraz przekwitają gdzieniegdzie, już kwiatostany męskie olszy czarnej, gałązki wierzby, już też z nich zbieramy korę i tak zwane bazie. Także opowiemy właśnie, czym można się samemu uzdrawiać na przedwiośniu. Zielarze pokażą to wszystko, co zrobili. No oczywiście też spotkacie pszczelarzy, którzy przywiozą miody swoje, propolis, inne wyroby pszczele. Rolnicy przywiozą to, co ziemia urodziła, co własnymi rękami nazbierali i co oczywiście jest też efektem pracy ich rąk. No, zobaczymy też ludzi, którzy robią te cudowne kosmetyki bez grama toksycznej chemii, bez chemicznych barwników, bez rakotwórczych konserwantów, bez zmielonych owadów i innych chemicznych świństw. No, spotkamy też ludzi, którzy przywiozą lawendę, hydrolaty lawendowe, wyroby lawendowe, olejki eteryczne. Będą też świece z wosku pszczelego, tak jak zawsze, naturalne mydełka, szampony, płyny do higieny intymnej. No i wasze ulubione poduszeczki z łuski gryczanej, wałeczki solne, koszule lniane, ubrania z konopi. Także zaprosiłam no niewielu tych zielarzy, dlatego że jest to spotkanie, jeszcze raz Wam mówię, to nie jest spotkanie plenerowe, to jest spotkanie pod dachem, bo to jest koniec marca, jeszcze jest zimno, także no oczywiście no nie będzie nas tak wielu, jak było podczas tego spotkania w czerwcu plenerowego. No ale mimo wszystko Dwór Bogucin to jest duży obiekt i sala wykładowa pomieści około 450 ludzi. Może więcej, ale ze względów bezpieczeństwa no też nie można tam wcisnąć tak bardzo dużo krzesełek. Także kochani, bilety wstępu są po 45 zł za dzień od osoby. Dzieci do lat 13 nie płacą. Natomiast no, nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że wszyscy chętni się zmieszczą na tej sali wykładowej. Więc ja sobie to wyobrażam tak, że po prostu będziecie Państwo wymieniać. Jedni posłuchają, potem pójdą rozmawiać z zielarzami. Bo przecież najważniejsze w tym spotkaniu to nie jest tylko siedzieć cały czas bez ruchu na tej sali wykładowej, tylko właśnie integrować się, rozmawiać z zielarzami. Oni chętnie Wam udzielą różnych porad, pokażą, jak Wy sami możecie zrobić te wszystkie produkty, które oni robią. No i bardzo miłe panie z obsługi Dworu Bogucin prosiły, żebyście dzwonili do nich i mówili, że przybędziecie, one wam powiedzą, ile jest jeszcze miejsc na sali, ilu ludzi zgłosiło swoje przybycie. Także jeżeli ktoś jest bardzo daleka, no żeby nie był zawiedziony, że po prostu no, być może na tej sali się już nie zmieści. Ale ja liczę na Państwa, że będziecie się wymieniali, że jedni będą na tych salach z zielarzami, inni będą siedzieć, słuchać, potem się zamienicie. No i będzie po prostu ruch, ruch, a nie, że każdy jak już osiądzie na tym krześle, to się z niego nie ruszy. Bo przecież najpiękniejsze w tych spotkaniach to jest to, że my po prostu rozmawiamy ze sobą, przytulamy się do siebie, jedni drugim przekazują informacje, ten opowie właśnie, gdzie tam coś zdobył, inny powie, kto mu pomógł. Po to właśnie głównie przybywamy na te spotkania. No i teraz właśnie, żeby sobie zarezerwować posiłek, czy powiedzieć, że przybędziecie, ewentualnie no, jak ktoś jest bardzo daleka i bardzo poprosi, no to myślę, że panie zarezerwują mu miejsce na tej sali. To proszę właśnie dzwonić pod ten numer telefonu 782 247 820. Tam też otrzymacie wszelkie informacje, gdzie jeszcze są noclegi. No jest to okolica turystyczna, także myślę, że z noclegiem nie będzie żadnego problemu. Lublin, Zamość, Chełm, wiadomo, że tam mnóstwo ludzi przyjeżdża zwiedzać, więc po prostu te miejsca noclegowe dla ludzi, którzy zechcą zostać przez 2 dni, na pewno się gdzieś znajdą. Będzie można nabyć bilet na jeden dzień, na 2 dni, to już jak tam Wam pasuje. I bilety będą sprzedawane po prostu przed wejściem. Także kochani, widzimy się już niedługo. Ten miesiąc szybko minie. To jest nasze pierwsze spotkanie w tym roku. Oczywiście nie jedyne. Będę się starała zorganizować jeszcze takie spotkania większe, plenerowe. No ale wiadomo, że pod koniec marca no, nie jesteśmy w stanie zrobić takiego spotkania plenerowego, bo jeszcze jest po prostu zimno. No, także nie miejcie też pretensji, że sala jest niewielka, no bo wiecie, że to nie jest wcale takie proste znaleźć obiekt, gdzie są wspaniali gospodarze, gdzie jest bardzo dużo miejsca, bardzo dużo miejsc noclegowych, ale ten akurat na pewno będzie spełniał oczekiwania wasze. Sami zresztą zobaczycie, więc do zobaczenia już 22 i 23 marca w hotelu Dwór Bogucin. Do zobaczenia.